Cześć, halo, siemano. Na wstępie standardowo taki oto piękny digielek, wart jakieś, nie wiem, 15, 16, 17 zł, coś takiego. Raczej z czasem będzie drożał sobie. Do wygrania na 1700 subów brakuje jeszcze tylko 50, łapka w górę, subskrypcja, jakiś ciekawy komentarz, no i mieć swój trading w opisie na swoim kanale na YouTubie. Serdecznie zapraszam. A dzisiaj sobie spróbujemy sobie odpowiedzieć na takie pytanie, czy czekają nas wzrosty skrzynek już niedługo. I wydaje mi się, że tak, zaraz to spróbuję uzasadnić. Możecie mi ewentualnie napisać w komentarzach, dlaczego byście się z tym nie zgadzali. Więc tak, zaczniemy może sobie od obecnych cen skrzynek, bo jak widzicie, ogólnie mamy nowe ATH rynku 5 miliardów 248 milionów 608 tysięcy 424 dolary i 84 centy. To myślę, że jest to no dosyć sporo. <laughs> Szybko dosyć sobie odbiliśmy. A jak sobie popatrzymy na skrzynki, no to one są na razie w dołku. Jak sobie popatrzymy na przykład ujęcie 60-dniowe. Właściwie większość jest na czerwono, tutaj wyjątkiem jest Broken Fang, Danger Zone minimalnie na plusie, ale mamy też takie spadki po 20%. Dobra, to aktualna pula dropów, to na tym się nie skupiamy. Gamma 2 14%, Chroma 3 14%, Phoenix 15%, tutaj 18%, Gamma Case to jest naprawdę dużo, 22%, aha dobra, to jest aktualna pula dropów, 21%, CS20, ok, to też sporo. Więc jak widzimy, te spadki są dosyć znaczące, jeżeli chodzi o ostatnie 2 miesiące. Jeżeli chodzi o ostatni miesiąc, trochę to lepiej wygląda i ostatni tydzień, no to już tak bardziej w kratkę. Niektóre na plusie, niektóre na minusie. Więc jak widzimy, obecnie porównując dzisiejszy dzień do tego dnia sprzed 2 miesięcy, to widzimy, że mamy tak jakby małą okazję. Teraz spróbujmy sobie odpowiedzieć, skąd się wzięła ta okazja. Po pierwsze, mamy sobie taką stronkę jak SteamDB i tutaj możemy zobaczyć na przykład ilość graczy, jak to się układa tutaj przez ostatnie 6 miesięcy. Więc jak popatrzymy na początku roku, marzec, tutaj mieliśmy nawet nowe ATH, 1 862 000 graczy w jednym momencie i od tamtego momentu właściwie mamy, właściwie od tego momentu, od czerwca mamy sobie spadki. A dlaczego od czerwca? No dlatego, że zaczęły się po prostu wakacje. A jak wiemy, ja akurat byłem innym przypadkiem, bo jak zawsze były wakacje, to ja zawsze dużo grałem. Wiadomo, w szkole się mniej grało, no a w pracy to, nie wiem, to chyba aż tak nie działa. Znaczy jakieś tam urlopy są, no ale to takie co 2-3 tygodnie i tyle, nie? Więc no nie wiem, ja zawsze dużo grałem w wakacje, może po prostu byłem no life'em, całkiem możliwe. Ale dobra, wracając do tego. Mamy już 3 września, wakacje się powoli kończą, więc prawdopodobnie możemy zobaczyć jakieś powoli tutaj wzrosty. Tutaj jeszcze mieliśmy 1 września, dobra, tutaj tak jakby koniec szkoły. No i widzimy, na razie mamy jakieś tutaj taka wyższa górka jest. Czy ona pociągnie się dalej? Prawdopodobnie tak, za miesiąc, dwa, coś takiego. Jak już będzie trochę chłodniej, nie będzie się tyle wychodziło na miasto, na wieś gdzieś tam, więc ci gracze prawdopodobnie wrócą. No ale wracając do pytania, spadki też Na skrzynkach prawdopodobnie są przez to, że jest mniej graczy, a przez to jest mniejsza otwieralność. Tutaj możemy sobie zobaczyć na CS2 Case Tracker. Właściwie strona, link do strony to jest CSGO Case Tracker. I tutaj sobie możemy zobaczyć, że ostatnio mieliśmy spadki, jeżeli chodzi o to otwieranie skrzynek. Zobaczmy sobie jakiś miesiąc przed wakacjami, na przykład maj mieliśmy 39, czerwiec mieliśmy 35, lipiec 37, a teraz w sierpniu tylko 32. We wrześniu mam nadzieję, że będzie więcej. Teraz drugie pytanie, czy te skrzynki odbiją w niedługim czasie? Prawdopodobnie tak. Dlaczego? Dlatego, że też wrócą gracze. To jest pierwsza kwestia. Druga jest taka, że zostało nam tam, nie wiem, półtora, dwa miesiące jeszcze jeżeli chodzi o promocję na Austin. A jak sobie popatrzymy, ROI wygląda bardzo przekonująco, żeby sobie otwierać to, a nie na przykład skrzynki, które mają w polocie 70% ROI, jeżeli chodzi o Snakebite'a, a reszta, no to widzimy, no dużo słabiej to wygląda niż na przykład takie kapsułki, więc też dużo osób woli sobie otworzyć kapsułki zamiast otwierać skrzynki. Więc tak, spadki na skrzynkach według mnie są spowodowane przez mniejszą ilość graczy oraz Austin na promocji, a wzrosty <laughs> prawdopodobnie będą spowodowane tym, że gracze wrócą oraz promocja na Austin się skończy. Będziemy mieli nowy event. Od tego w sumie też dużo zależy. Aha, i jeszcze jedna rzecz mi przychodzi do głowy. Skąd mogą się wziąć wzrosty? Jak wiemy, mamy teraz całkiem sporą hossę na naklejkach i kapsułach. Czy to Antwerp, czy to Sztokholm, czy nawet Szanghaj. Ostatnio sobie sprzedawałem kapsułki po 5 zł. O, te sobie sprzedawałem, już nawet widzę, że są po 5,30, a wczoraj po 5 chyba 17, coś takiego sprzedawałem. Powiem Wam, że dobry zysk, bo ja to kupowałem po złotówce. Jeszcze trochę mi ich zostało, już niestety nie za dużo, nie wiem, ze 100 albo 200, ale pewnie się pokuszę, żeby też je niedługo sprzedać. Ale dobra, mniejsza o to. Jeżeli mamy takie bardzo duże wzrosty na tych kapsułkach i naklejkach, takie po 50, 100, 200, 300% na niektórych rzeczach, na niektórych nawet 1000%, ale to już raczej bardziej takie czyste manipulacje, więc ten kapitał też gdzieś będzie on musiał sobie pójść. Wiadomo, część na pewno pójdzie sobie właśnie w Austin, czy tam w naklejki, czy w kapsułki, bo widzimy, że te naklejki też trzymają całkiem sporą cenę, więc raczej nie wydaje mi się, żeby to powinno tak długo zostać, bo to po prostu to się nie zgrywa z prawami rynku, żeby kapsułka miała 134% ROI. Coś tutaj w końcu musi pierdyknąć. No i prawdopodobnie to będzie właśnie cena tych naklejek. Więc na razie właśnie może idą pieniądze z innych eventów na te właśnie naklejki, a mam nadzieję, że niedługo pieniądze z innych eventów pójdą na skrzynki. Ja bym się oczywiście bardzo z tego ucieszył, jeżeli widzieliście mój poprzedni film z inwestycją tam 60 tysięcy w skrzynki, no to powiem tak, ja będę zadowolony. No i teraz jeszcze pokrótce, jeżeli na przykład jesteście nowymi osobami lub nie siedzicie w tym długo, nie widzieliście jakiegoś poprzedniego filmu, gdzie mu omawiam skrzynki, no to tutaj będzie część dla Was, które ewentualnie skrzynki ja sam sobie zakupiłem. To nie jest porada inwestycyjna oczywiście, bo Tutaj bardziej mówię, co ja sobie kupiłem, a nie co wy macie kupić. Jak wiecie lub nie, mamy kilka rodzajów skrzynek. Mamy aktywnie dropiące, mamy rzadkie i zakończone. Znaczy mam jeszcze skrzynki armory i zakończone, których jeszcze po prostu nie można dropnąć. Więc powiem Wam, co ja tutaj sobie kupiłem troszeczkę, więc tak, mam trochę Fracture Case'a, dlatego że prawdopodobnie jeżeli zobaczymy wypadnięcie skrzynki, no to całkiem możliwe, że właśnie Fracture Case wypadnie, bo widzicie, że jest najstarszy. On jest od 6 sierpnia 2020 roku, więc już ponad 5 lat. Najwyższa pora, żeby sobie wyleciał, mam nadzieję, papa. A jeżeli nie on, no to Recoil, ale Recoila niestety nie mam. I raczej na razie nie będę go dokupywał. No jest to trochę ryzykowne, no nie powiem, że nie. Więc to jest trochę bardziej ryzykowna opcja, kupowanie aktywnie dropiącej skrzynki pod wypadnięcie, ale tak jakąś tam małą ekspozycję mam. Mój ulubiony przedział, rzadkie skrzynki, szansa na dropnięcie jej to jest 1%, znaczy nie na pojedynczą skrzynkę, tylko na wszystkie to jest 1%. Jeżeli mamy ich tutaj 29, no to wychodzi, że mamy 0,3% na każdą skrzynkę, chyba tak? Jakoś tak, o ile dobrze policzyłem. No nie, przepraszam, 0,03%, coś koło tego, więc to nie jest za dużo. No i dobra, co ja sobie kupiłem? Najwięcej mam Snakebite'a, bo to jest po prostu najtańsza skrzynka z rzadkiej puli dropów. Skiny dosyć fajne, bo tam jest mój ulubiony AK Slate oraz USP The Traitor, bardzo fajny skin. Jeżeli chodzi o rękawiczki, są takie średnie, no ale ogólnie to jest bardzo tania skrzynka. Prismę 2 mam, Danger Zona mam mało, bo niestety mocno urósł w cenie ostatnio. Chciałem się złapać na jakąś promocję, jednak się nie udało. Klacza mam całkiem dużo, fajne rękawiczki drogie, skiny, no takie sobie, ta M4 jest jako tako fajna. Spektrum 2, fajne kosy tutaj są. Mam jeszcze tak, Gammę 2, Gammę 1, Chromę chyba 3 też mam. Ogólnie tutaj są fajne noże. Wildfire, tutaj noże takie średnie mi się podobają, reszcie tak nie za bardzo, ale jest AK Fuel Injector, który jest bardzo drogi. Co ja tam jeszcze mam? No Chromę 2, Chromę 1. Ogólnie tutaj te wszystkie chromy mam ze względu na kosy, bo tutaj możemy dostać Dopplery, Sapphire'y, marmurkowe i tak dalej, i tak dalej, więc naprawdę fajne i drogie noże. No i właściwie z rzadkiej puli to są wszystkie, które mam. No i jeszcze jeżeli chodzi o armory, na razie pomijam, no bo nie wiemy, czy to zostanie, czy wyleci. Jak wyleci, to wtedy zacznę inwestować. Raczej nie będę inwestował przed. No jest to ryzykowne, można sobie zamrozić kapitał na bardzo długo. No i jeżeli chodzi o zakończone skrzynki, których nie można dropnąć, no to mam całkiem sporo Shattered Weba i całkiem sporo operacji Broken Fang. I to wszystko. Riptide nie mam, bo cena jest już po prostu dosyć absurdalna, dosyć bardzo wysoka. No i żeby zrobić sobie jakąś sensowną ekspozycję, to nie wiem, no przynajmniej ze 100 by trzeba ich mieć. No to jest to 5000 zł, jest to trochę dużo, więc na razie sobie to odpuściłem. Czy kiedyś dokupię? Nie wiem. Czy teraz dokupuję na spadkach? Właściwie to tak, Prismę 2 ostatnio sobie dokupiłem. Coś koło, nie wiem, 150-200 sztuk.
Na ten moment tak wygląda moja inwestycja skrzynkowa. Właściwie można ją uznać za zakończoną, chyba że coś tam sobie jeszcze spadnie, to może coś jeszcze kupię, ale no nie wiem, no na razie korci mnie właśnie ta Prisma 2, może sobie jeszcze trochę to kupię, może nie. I ewentualnie Spektrum 2, bo sobie też ostatnio mocno spadło z ceny, ale to jeszcze się nad tym zastanowię. Dobra, więc to by było na tyle. Dajcie znać, czy zgadzacie się z moją tutaj teorią, że skrzynki niedługo mogą wzrosnąć, czy ewentualnie jakie widzicie przeciwwskazania do tego, że może jednak spadną, może nie, może będzie jakaś dłuższa stagnacja. Zapraszam jeszcze raz tutaj na konkursik, na Desert Eagle'a i to by było na tyle. Dzięki Wam za uwagę i siemanko.